Zostaw łapkę w górę w ciągu pięciu następnych sekund, a będziesz miał tyle fałdolców na swoim koncie. Okej, ale jeszcze na wstępie tego filmu wyślijmy sobie właśnie komuś prezent. Także mam naprawdę mało fałdolców, bo tylko sześćset osiemdziesiąt, także wyślę komuś emotkę siadaj. A jeżeli wy chcecie otrzymać właśnie darmowy podarunek ze sklepu, to wystarczy, że pod tym filmem zostawicie łapkę w górę, następnie zasubskrybujecie mój kanał wraz z dzwoneczkiem i w komentarzu napiszecie biorę udział oraz wasz nick z Fortnite'a. No i co, my wysyłamy emotkę. No i uwaga, jak widzimy, wysłano pomyślnie. Także nic, tylko zostawić łapkę w górę. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmiku porozmawiamy sobie na temat darmowego skina w Fortnite. Koniecznie dajcie ten film do końca, a jeżeli jesteś na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem. Przy okazji możesz też wpaść na mojego Instagrama, link znajduje się w opisie, a ja już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Okej, także na samym początku przejdźmy sobie do darmowego skina, który będzie niestety, ale dostępny dopiero w sezonie piątym. No i nie jest to też w stu procentach potwierdzone. A najdokładniej jeden z użytkowników otrzymał anonimowego maila, w którym to jest napisane, że sekretną skórką następnego sezonu ma być właśnie nowy styl do Renegade Raider, a bardziej w sumie właśnie skin, tylko że po prostu przerobiony. I będzie się on nazywał Ginger Renegade Raider, czyli taka Renegade Raiderka, tylko że w stroju właśnie ciasteczkowym. No i właśnie skin ten będzie do zdobycia za ukończenie pewnie kilku wyzwań, no i po prostu tego skina będziemy sobie mogli zdobyć. Tak jak to było na przykład w tym sezonie lub chociażby w poprzednim. Także jest to jak najbardziej proste do zdobycia. Tym bardziej w sezonie piątym możliwe, że pojawi się nowy styl do ryby, jak i również nowy styl do skina, yy, takiego, w którym mamy Bambika na lamie. Lecz również nie jest to w stu procentach potwierdzone. No i wiadomo, że kolejny sezon będzie naprawdę sporo powiązany z po prostu klimatem świąt. No i wiąże się to z tym, że powróci po raz kolejny tak zwany event z otwieraniem prezentów, czyli coś, co mieliśmy rok temu. A najdokładniej będziemy mogli otwierać przez właśnie kilkanaście dni jakieś tam darmowe prezenty. Na przykład rok temu mieliśmy festiwal zimy i do otwarcia mieliśmy aż czternaście prezentów. I mogliśmy z tych prezentów dropnąć naprawdę ciekawe rzeczy, między innymi jakieś kilofy, lotnie czy malowania. No a finalnie zdobywaliśmy z tych prezentów dwa skiny, a najdokładniej choinkę oraz właśnie tą panią mamut. Także zapewne w tym roku również te prezenty będą do otwierania. Możliwe, że w tym roku Epic Games da troszeczkę więcej tych prezentów, a nie tylko czternaście, czyli na przykład dwadzieścia czy coś takiego. No i będzie to wtedy jak najbardziej spoko. No i właśnie zapewne prezenty pojawią się z wejściem nowego sezonu, także nie pozostaje nam nic, tylko czekać. A jeżeli chcecie darmowe skiny, to jest jak na razie tylko jeden sposób, a najdokładniej musimy wejść sobie do gry, następnie w zakładkę zgłaszania błędów i tam wybrać, że nie wyświetlają wam się elementy kosmetyczne. I też nie mamy pewności, czy Epic Games w stu procentach wyśle nam tego skina. To już by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Ja byłem hexo, do zobaczenia i cześć!